Cześć wszystkim ziomki, witam serdecznie i gorąco. Dzisiaj bitny plan. Za 3 godziny ma być ulewa, także mam zamiar zalać dwa kolejne słupy. I przy okazji jedno nadproże. Jedno nadproże też jest gotowe w kotłowni. Tam akurat będą drzwi niższe. Dlatego, żeby nie łączyć dwóch płyt, bo staram się wszystkie płyty oszczędzać, ponieważ kolega już na nie czeka. Jeszcze, żeby wykorzystał. Także, żeby nie robić docinek, teraz zaleję przy okazji, a powiem wam, jak będzie beton zostało, to żeby mieć takie wyjście awaryjne. I tak samo tu zalałem te słupy, drugiego dnia rozszalowałem i od razu analogicznie te wszystkie płyty przeszły na te, nie trzeba było robić dodatkowych otworów, nawet wkręty pasowały w te same otworki. Zdaje egzamin, fajnie to trzyma, przy zalewaniu ręcznym nie ma zbytnio dużego uderzenia, wibruje potem młotkiem gumowym. Trzeba też uważać, żeby nie podpryskiwał ten film, jeśli o to chodzi płytę. W OSB można trzaskać zdecydowanie mocniej, od góry oczywiście prętem żebrowanym i to dość intensywnie i dość mocno trzeba uderzać, żeby dokładnie się rozpłynęło, bo będę zalewał to dość takim przycementowanym, ostrym betonem, nie jak normalnie było jeden woreczek na tą betoniareczkę, prawie dwa worki i on już, zobaczycie, w samej betoniarce już będzie próbował wiązać, także będzie pracowała cały czas, żeby cały czas mieszało i cały czas na bieżąco będę przywibrowywał przy zalewaniu. I fajnie, mam nadzieję, że szybko to zaleję. Za godzinkę już to zacznie łapać przy górze i wtedy polecę do pracy. Ulewa będzie to podlewała, także nie dostanie skurczu, a właśnie taki mocny, mocny beton jest narażony na to, że po prostu zacznie się kurczyć i się pozarysowuje. Podlewam codziennie te filarki, też wczoraj podlewałem, dodatkowo była pogoda, chociaż to już dobrych parę dni ma. Płyty łączyłem tutaj na deski, starałem się nie docinać płyty, żeby został ten sam blat, czyli wypuściłem w tą stronę i do góry i ten cały blat jest, że tak powiem, niedocięty. Pójdzie, to już jest jego drugie przełożenie, jeszcze będzie trzecie, będą kolejne, zobaczymy ile. Niby w założeniu jest takie, że 1 do 3 przełożeń można wykorzystać, ale w praktyce to naprawdę chłopaki rok, 2 lata pracują na takich płytach i nic im się nie dzieje, można przecież potem drugą stroną, dopóki ten film po prostu nie zejdzie z tej płyty, będzie można korzystać. Tutaj oczywiście zabezpieczyłem farbą, tego chyba nie nagrywałem, ale w filmie, kiedy to docinam zimowym, tam pokazałem jako dokładnie farbą. To mi właśnie podradził kolega, który ma wypożyczalnię szalunków systemowych, który zajmuje się tym zawodowo. I od razu podradził mi, żeby smarować płyty olejkiem antyadhezyjnym.
Do spryska po prostu wrzucam, trochę popryskam szmatką, rozprowadzę i tutaj wrzucam na przebitce. Zobaczcie, jak fajnie, fajnie ta resztka, praktycznie nic nie przystaje, fajnie się to wszystko wyciera. I mało tego, powiem wam, że te filarki szalowałem w deszczu i nie spłukał tego. <clears throat> Powiem wam, że oni próbowali to robić ropą, ale ropa tutaj nie zda egzaminu, bo to trzeba smarować przede wszystkim blaty najpierw. I zanim to zaszalujecie, zanim przybierzecie się do zalewania, tak jak ja na przykład zrobiłem to w sobotę, a dziś już jest środa, no to ta ropa dawno by wyparowała i nie zdałaby swojego egzaminu. Nie można też zrobić takiej sytuacji, że na przykład zaszalujecie nadproże i później popsykacie to w środku, bo nie można popsykać ani muru, ani zbrojenia, bo wtedy to traci sens, ten olejek, bo on nie pozwala przystawać betonowi, a beton musi przystać po prostu do zbrojenia czy do muru, tylko po prostu ma nie przystać do płyty. No i te płyty po prostu smaruję po to, żeby te płyty jak najdłużej mi posłużyły, także polecam. O, taki jakiś pierwszy lepszy deform. Akurat kolega mi podesłał, jaki ma być dokładnie 74 zł za 10 litrów. Na sprysk wlałem, także podejrzewam, że nawet tego na cały budynek nie wykorzystam. Zostanie mi to jeszcze na jakiś czasu. Taki fajny, fajny, fajny taki tłusty, aczkolwiek nie powoduje tego, jeżeli byśmy na przykład, no nie możemy użyć oleju, bo później na przykład byłoby tłuste nadproże i byłby problem na przykład z przystawaniem tynku, z gruntowaniem. Nie, a on takiej właściwości nie ma, nic się nie dzieje dla betonu, potem bardzo fajnie przylega do tego tynk. O, i tu właśnie te dodatkowe nadproże. Przykręciłem zestrzały, nie robiłem stempla, z tego względu wszędzie tak zrobię, za wyjątkiem drzwi garażowych i oczywiście podciągów tych głównych, zwłaszcza tych otworów drzwiowych, żeby przez to po prostu można było już przechodzić swobodnie, czy przyjeżdżać jakąś taczką, czy czymkolwiek, bo książkowo jest tak, żeby przynajmniej te 4 tygodnie te nadproża na podparciu zostały. Także blaty zdejmuję drugiego dnia, a podpora dolna zostaje. Tu jeszcze na dole. Dolna deska jest normalnie skręcona z zwykłego blatu drewnianego, tak żeby też właśnie nie kroiłem tych płyt, chociaż mogłem niektóre płyty porozkrajać na 24, zostawić, to byłoby zdecydowanie może trochę szybciej, ale aczkolwiek te płyty nie dość, że pójdą dla kolegi, to potem jeszcze mają wrócić do mnie i jeszcze mają mi dość długo, taki z przyszłościowe jeszcze założeniem mają jeszcze mi trochę pewnej roboty zrobić, a folia mi po prostu zostawała z betonu, z suporka, to rzuciłem po prostu, żeby tą szczeliną wewnętrzną nie wyciekała. To już tak może tak powiem, dla takiego kosmetycznego bajeru to średnio istotne.
Szpilki tu akurat niektóre są dłuższe. Szpilkę metrową, szóstkę. Szóstka zdaje egzamin, widziałem, że chłopacy też to robią. Zazwyczaj ściąga się drutem szóstką powiedzmy gładką na zaciskach. Tylko kolega właśnie ten od strzelunków systemowych powiedział, żeby lepiej używać i lepiej, żeby pożyczyć od niego po prostu te profesjonalne doka Peri, bo te Chińczyki widziałem, że po prostu się rozsuwają. Czasami, ale przy takim drobnym budownictwie jednorodzinnym, przy tym momencie, przy zalewaniu ręcznym bez problemu ta szósteczka ma gwint, dno wrębu gwintu ma skok 1, dno wrębu gwintu 5 mm, czyli rdzeń ma 5 mm, ale nie ma takiej opcji, żeby taką szpileczkę rozerwało, a jest bardzo tanio ekonomicznie. To dokładnie pokażę Wam, jak będziemy robić wieniec, bo to sobie obliczałem. To kilkadziesiąt groszy dosłownie wychodzi taka jedna szpileczka z metra, kroję na 31, 31. Wtedy jest bardzo, bardzo mało wystaje. Nie dość, że nie będziemy się o to zaczepiać, a jeśli nawet już to daję to na zewnątrz, widzicie, żeby do środka mi nie wystawało, żebym się po prostu tym nie podźgał, a jedna zostaje dłuższa, tak jak te, i te dłuższe właśnie będą, jeżeli będę łączył blaty już na wieńcu, na deseczki. Oczywiście bardzo fajną opcją są wkręty ciesielskie, torksy długie, na pewno wygodniejsze, szybsze w skręcaniu, tylko że po prostu są droższe, tam kilka zeta dosłownie. Jeden, tak gdzieś tam mam, to już sobie gdzieś przeliczyłem, mam zapisane, ale kilka takich szpileczek wychodzi w cenie jednego, jest po prostu droższa wersja. Jeżeli ktoś się zajmuje tym zawodowo, to na pewno super opcja. Nawet miałem to w sumie robić, bo niektóre blaty, tak jak widzieliście na słupach, łapię na takie setki, na szpaksy, po to, żeby się nie zużywały i dość długo posłużyły te główki. Nawet zainwestowałem w końcóweczki Milwaukee, żeby ich po prostu nie zjechało, jak najdłużej posłużyły. No ale do takiego jednego domku jednorodzinnego jak sobie, no to takie szpileczki, szósteczki można się pobawić i zdadzą egzamin. Beton ostro przecementowany, ale tutaj naprawdę to musi być bardzo solidnie zrobione, także tutaj nie żałowałem cementu i do tego betonu się przyłożyłem, tylko trzeba po prostu codziennie go podlewać i sezonować, bo tak naprawdę całą wytrzymałość betonu daje sezonowanie. Dobra, zbrojenie zamocowałem na dystansach. Zbrojenie z Strzemiona 18 na 18, słupy są wymiar 24 na 24, czyli po 3 cm otuliny betonu z każdej strony, dlatego dałem dystanse i przykręciłem to, po prostu pociąłem takie blaszeczki, jak tu widzicie na filmiku.
Przebiczce ze starej bednarki po to, żeby zbrojenie nie latało, bo przy zalewaniu, jak trafią kamienie pod którąś stroną, przy wibrowaniu, żeby nie było takiej sytuacji, że gdzieś odepnie w środku zbrojenie, z jednej strony zostanie z 3 5 cm otuliny, a z drugiej strony centymetr, tak aby równomiernie z każdej strony ta otulina została. Po prostu przymocowałem, stoi solidnie. Na górze, tak jak widać, ściągnąłem i to oczywiście pod metrówkę, widzicie, nie jest, mam nadzieję, że dokładnie widać, nie jest na styk, ale po prostu pod metrówkę zrobiłem tak, dół ustawiłem, żeby kolejna belka na to naszła i później tylko po prostu popuszczę, dognę, a góry podoginam kluczem. Kluczem do gięcia prętów dwunastek. Możecie sobie to wygooglować, tak dokładnie się to nazywa, giętarka kluczy do gięcia. Taka gruba kryza powiedzmy z dwoma bolcami, tak jak podobnie jak kij do hokeja wygląda i to się zagina w elki, wkładamy w drugie zbrojenie. No i przy okazji jeszcze dokręciłem sobie, jakby zostawała mi zaprawa tutaj na poduszki. Poduszki, tak, daję tylko na 150, tak jak jest w projekcie tutaj w salonie. Tutaj oczywiście długie nadproże będzie leżało na słupach, tam w garażu na bloczkach pełnych i powiem Wam tą technologię możecie sobie przeczytać dokładnie, jest na stronie Solbetu, aczkolwiek nie chcę, żeby ktoś się zasugerował tym, że zawsze te poduszki muszą być. To ustala po prostu projektant i oblicza nacisk nadproży i ugięcia się na mur. I jeżeli ten po prostu zaznaczył, że mają być w tych miejscach, ja po prostu stosuję. Nie chcę robić po prostu przypału dla kierownika, bo zdradzę wam taką małą tajemnicę, jak dzwoniłem po kierownikach, to jeden chłop, jak zapytał, kto jest projektantem, to <laughs> nawet nie powiedział dla mnie do widzenia, tylko po prostu się rozłączył, bo powiedział, że no nie wiem, nikt, drugi po prostu nie chciał, z którym rozmawiałem, powiedział, że jest zbyt upierdliwy. Nie chcę po prostu, żeby była taka sytuacja, że kierownik zobaczy, że w projekcie są te poduszki, ja nie zrobiłem, bo to jednak on pilnuje zgodności, aczkolwiek ja jestem osobiście tego zdania, że kierownik to jest tej wyższej rangi człowiekiem, to jest człowiek, który kilkadziesiąt lat pracował na budowach, on ma tak naprawdę te doświadczenie praktyczne i to kierownik może o tym zadecydować, czy te poduszki mają być, czy nie mają być, aczkolwiek powiem tak, no jeżeli zaprojektował te poduszki, ja po prostu je stosuję, też uważam osobiście, że w niektórych miejscach one powinny być, zwłaszcza na przykład w garażu na tej potężnej belce, żeby nie było ryzyka zarysowania muru, aczkolwiek przeczytajcie sobie technologii, jest tego mnóstwo w internecie, a mówię na przykład dokładnie na stronie producenta, na przykład Solbetu, opisane dokładny zakład nadproży na murze. Oczywiście, jeżeli zwiększymy zakład nadproża na murze, też możemy, jeżeli jest większe podparcie nadproża na murze, wtedy możemy oczywiście tych też poduszek nie stosować, czyli analogicznie i reasumując, Mając nadprożowieniec, to tak jakby nie potrzebujemy tych poduszek już stosowania. No mówię, może one nie zaszkodzą, ale zrobił tak w projekcie, będzie mi zostawała zaprawa, a zaleję. Przyłapałem to tylko na wkręty. Wkrętów zawsze używam 55, nie 45, bo 45 przy calówce C tylko 20 mm wchodzi w mur. A ten są dłuższe. No i zobaczymy, jak to w ogóle będzie trzymało, bo tego nie dokręcałem śrubką, no bo to wiecie, zaleję, dość mała jest ta poduszeczka. Będę zalewał jedno, jak będzie mi zostawała zaprawa, po to to zrobiłem. Jeżeli będzie się rozwalało, no to przykręcę to szpilką, <laughs> skręcę jeszcze, a jeżeli nie, to zalewam wszystkie. I cyks. Dobra. To co? Odpalamy przerażający sprzęt o nazwie betoniarka <laughs> i działamy. Wiadro wody. Trzy szybkie. Pół worka, cztery szybkie, pół worka, cztery szybkie, pół worka, cztery szybkie. Więcej, ostatni nawet więcej, prawie pełen worek, tak żeby 40 kg aż weszło, prawie dwa worki. Ostatni mam wiaderko, tam już sobie rozmierzę, żeby 15 kg weszło. Pół worka to 12,5. Im więcej cementu, tym więcej wody. Wiadomo, że cement wiąże wodę. Klei się, strasznie się klei do wiader, do łopaty. No bo duża zawartość cementu, taka super zaprawa.
Wodą zlewam wcześniej mur, bo ten po ściance, żeby jak najmniej wypił mi zaprawę, bo po prostu nie idzie wyrobić. Jak się posypie, to dosłownie się poleje na ten suporek, to od razu wypija. O, i teraz jest mokry mur. I nie tak zacznie pić nam z zaprawy. Z betonu. O, zbrojenie jest przytwierdzone. Także nigdzie nie pójdzie to na bok. Delikatnie, tylko gumowym, żeby filmu nie poodbijać. Metalowym by popryskiwał i wtedy jakby traci cały sens płyty.
I dobra, starałem się zamkami tak samo tam na słupach murować do końca, żeby on fajnie te wieńce się zakatwiały. I tak samo tutaj nie zasmarowujemy tych. Popatrzcie, jak fajnie tutaj wieniec w te klamki zapłynie i wszędzie się zakotwi. Nie ma bata, żeby ten wieniec się zruszył. Dobra, biorę się za poduszki. I jeszcze mam dużo zbrojeniówki z rozbiórki. To zaraz zrobię jeszcze siateczkę z ósemki zbrojeniowej, dorzucę, dokroję i powiem wam, że teraz dopiero zauważam plus odzysku tamtej stali. Nie muszę jej kupywać, a cały czas ją mam, mam, mam i mam. Tak samo jak będę robił na przykład główne te belki czy podciągi, tam gdzie jest w projekcie nawet 12, mogę ją zastąpić 20, bo akurat mam, tylko mam ją za friko. Nie w ten sposób, że miałbym w projekcie 12, kupiłbym 16 czy 18, w tą stronę to sam bym nie przeprojektował. Ale jeżeli mam za darmo 20, to po co mam kupywać cokolwiek? Dobra, dolewam jeszcze poduchy. Czas operacyjny 2 godziny, także dobrze mi to fajnie wyszło. Jeszcze to doleję i mam dwa akumulatorki, pełne dwa magazynki, czwórki, także jeszcze podokrajam coś. Wystarcza mi jednego magazynka na 25 pustaków piłą szablastą do przekrojenia. 20-25, tak tyle mniej więcej przekroję, także staram się kombinować, tak jak dzisiaj pracuję przy betoniarce, nie używam elektronarzędzi, dwa magazynki naładowane, no to dwa razy 3, 4 dokroję tam, gdzie mi jeszcze gdzieś zostało przy drzwiach. Jutro przyjadę znowu z naładowanymi, rozszalunek i szalowanie dalej. Trochę kamienisty, ale to bardzo dobrze, bo będzie mocny przynajmniej. Nic się nie rozwala na wkrętach, 55 trzyma. Zbyt wielka poducha. Pręciki oczywiście zdopiłem. Wiesz, syczy.
No i wszystko zgodnie z planem. Chmury się zbierają, czyli chyba przewidywany deszcz jednak będzie. Już nad proże kotłowni zaczyna wiązać, także nic mu się nie stanie. Dlatego betonu też jak najbardziej nie. Kiedyś zalałem też taki ostro przycementowany taki podciąg główny na trzonie, w którym leżał drugi podciąg jeszcze schodów, stropowy i tak dalej, taki masywny, dosłownie za godzinę naprawdę taka ulewa kilkugodzinna wlała, nic mu się już nie stało. On już z góry zaraz za parę chwil pojawi się warstewka, także jak najbardziej wskazane, żeby to podlało, także nie zdąży dostać tych takich skurczy i nie popęka, zwłaszcza że to jest naprawdę bardzo mocny procentowy beton przecementowany. Dobra, rozszulujemy, zobaczymy, jak to wyszło. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi, hej!